Dobrze, to kontynuujemy rozmowy, rozkminy na temat narcyzmu, na temat narcystycznego zaburzenia osobowości. Do tej pory rozmawialiśmy ogólnie o tym, czym jest narcyzm, jakie tam są techniki i do tej pory omawialiśmy taki klasyczny narcyzm, czym on jest, nie? Czyli mówiliśmy o tych narcyzach, o tych takich gwiazdach, takich emanujących, wiesz, bystrością, takich cwanych i tak dalej, że o, o tym typie narcyza mówiliśmy, a dzisiaj pomówimy o czymś takim, po angielsku ten termin się nazywa covert narcissist, a po polsku to jest tajny, ukryty narcyz, czyli dziś pomówimy o tajnym, ukrytym narcyzie. To jest, wydaje mi się, że w Polsce ten typ będzie bardziej powszechny, tego właśnie tajnego, ukrytego narcyza i dzisiaj porozmawiamy sobie o cechach takiej osoby i o mechanizmach, jakie ma. Opieram się, tak jak wcześniej powiedziałem, na pracy doktor Ramani i ten termin w ogóle covert narcissist został jakby wprowadzony do środowiska psychologicznego dwadzieścia pięć lat, około dwadzieścia pięć lat temu. No i podłoże jest to samo. Podłoże ukrytego narcyza jest to samo, czyli to są, to jest zawiść, zazdrość, kompleksy i umniejszanie innym, poniżanie, zaniżanie wartości drugiej osoby. Tylko że cechy osobowości te, te takiej osoby są trochę inne. To znaczy ona już, to nie jest, wiesz, taka błyszcząca osoba, tylko to jest raczej taki mądrala, gdzieś tam stojący z boku, umniejszający innym. I wiesz, to jest właśnie taka osoba, że on używa bardzo dużo argumentów. On przekonuje, że on wszystko to by zrobił i tak lepiej, bo on jest taki cudowny, takim cukierkiem, czy on, czy ona, wiesz, wszystko by i tak zrobiła lepiej. No tu generalnie teraz jak o tym mówię, to chyba jest to bardziej takie do mężczyzn podobne, ale, ale nie wiem, ja też eksploruję dopiero ten temat i w, w miarę jak trochę się o nim uczę, to dostrzegam takie schematy, których w życiu też sporo jakby doświadczyłem w różnych, w różnego typu relacjach. No i jakie, czyli podłoże takiego ukrytego narcyza jest to samo właśnie, to są kompleksy, to jest, on ma tą samą konkurencyjność wo- wobec innych ludzi, on wchodzi w relacje nie po to, żeby kwitnąć, żeby się odżywiać wspólnie w tych relacjach, czy wzrastać, tylko po to, żeby konkurować, po to, żeby udowadniać, że on jest lepszy od osoby, z którą jest w relacjach. I te relacje głównie temu służą. No i to jest właśnie taki intelektualista, taki używający argumentów, grający głównie wzbudzaniem poczucia winy w ludziach. Czyli Tak jak tamten zwykły narcyz, nie? Zwykły narcyz to właśnie grał tym, że on się reklamował, kim on nie jest, pięknie o sobie mówił i dookoła roztaczał tą złą historię na temat innych ludzi. No to ten narcyz, powiedzmy, ukryty narcyz jest, nie uzewnętrznia tych cech takich, tej sztucznej pewności siebie, tylko on tą pewność siebie właśnie tak intelektualizuje, udaje właśnie pokorę, gra ofiarę cały czas, no i cały czas kogokolwiek nie widzi, kto jakby się rozwija, kto coś robi, no to on wyśmiewa te osoby, umniejsza im, no i jakby temu swojemu partnerowi czy partnerce udowadnia, że on, on jakby się za coś wziął, to pff, zobacz, oni to durnoty, wszystko, jak on to głupio robi. Wszędzie wytyka błędy, wszędzie krytykuje, wszystko krytykuje dookoła, no ale oczywiście ta osoba nie znosi, nie cierpi krytyki, bo na przykład ukrytemu narcyzowi, jak powiesz takie słowo, że no słuchaj, ty to krytykujesz, to czemu ty tego nie robisz, nie? Czemu, jeśli powiesz takiej osobie, czemu ty tego nie robisz, to ona wpada w furię, nie? W emocjonalną furię wpada i to jest właśnie taki już znak duży, że to jest taki ukryty narcyz, nie? Że on wszystko krytykuje, od wszystkiego jest mądrzejszy, ze wszystkich szydzi, podśmiewa się, szczególnie z ludzi, którzy w życiu się właśnie rozwijają, w, w, w czymkolwiek coś robią, no a on we wszystkim jest lepszy. No i tam granie ofiary, wpędzanie w poczucie winy, nie? Non stop jego historia jest najważniejsza. Jego bolączki, jego krzywdy życiowe są najważniejsze. On najwięcej się nacierpiał. On to jest osoba, znowu ta sama cecha, że niedostrzeganie drugiego człowieka zupełne, pozbawiony empatii, nie? Czyli bez względu na to, co ty przeszedłeś, co ty, to jest nieważne, na to nie ma czasu. A jak to na przykład odkryć? Wyczuwasz to na przykład w takich sytuacjach, kiedy ty poświęcasz na przykład dużo czasu drugiej osobie, a kiedy ty potrzebujesz czegoś, nie? To nagle ta osoba okazuje się, że albo tego dnia, no on dzisiaj zarobiony, dzisiaj nie mógł odebrać telefonu, jutro wiesz, no coś bardzo ważnego, jutro nagle coś ma, chociaż się umówił z tobą albo umówiła. No i tak, wiesz, unika generalnie tego, że zwrócić uwagę na ciebie, tylko potem po, po tych dwóch, trzech dniach, kiedy jakoś tam uciekał od kontaktu z tobą, od zwrócenia uwagi na ciebie, no i znowu wraca jego temat, no i znowu jego historia, jak to, jakie to on bolączki w życiu przeszedł, jakie on trudności, co on nie robi, jaki to on jest. I, no i znowu jest to pasożytnictwo relacyjne takie, że to, ta, to ten narcyz właśnie ukryty zbiera całą tą energię relacyjną, że to na nim jest ta uwaga, wiesz, bo w relacjach my chcemy tej uwagi, nie? Każdy chce, no ale on tutaj swoimi tymi manipulacjami, on tą uwagę zdobywa i on tu jest, wiesz, na piedestale. No oczywiście on jest najmądrzejszy, on jakby chciał, to, to kim, czego on by nie zrobił, a na pewno by zrobił lepiej od tamtej, od tamtego. W ogóle jak oni, co oni tu robią i w ogóle, nie? <clears throat> I to też jest osoba taka uprzywilejowana, roszczeniowa, czyli te same dokładnie cechy, co zwykły narcyz, tylko inaczej się uzewnętrzniają, poprzez trochę inną grę. Równie męczącą, równie wpędzającą w depresję, równie, równie ściągającą w dół, tylko że to jest właśnie inna gra, nie taka siłowa, tylko taka właśnie, wiesz, właśnie na poczucie winy. I to uczucie z takimi osobami jest, jakbyś stąpał po, wiesz, po, po skorupkach jajek, że no tam to w ogóle nie możesz nic powiedzieć, nie, zwrócić uwagi żadnej, nie? Oczywiście tam jest krytyka na innych non-stop, krytyka na ciebie, wszystko dookoła jest źle, wszyscy inni źle robią, ale tej osobie nie można w ogóle zwrócić uwagi, bo tam jest stąpanie po prostu po skorupkach jajek, no i jak tylko stąpniesz niechcący, to wpada w furię, nie? Tak rozpoznać taką osobę. Jest to równie toksyczna relacja jak z innym narcyzem, ona jest bardziej subtelna, te techniki są tam bardziej subtelne, ale to też jest wyciągające energię, wycieńczające. Ta osoba gra żalem, non-stop ma żal do ciebie o coś, nie? Non-stop żal, że to, żal, że to i wytyka, zbiera ten case, buduje te argumenty. To jest taki, który robi z siebie ciągle ofiarę, ciebie ignoruje właśnie poprzez te wymówki, że kiedy ty czegoś potrzebujesz, to nagle pojawia się tyle wymówek po prostu, że albo nie mógł, albo było coś, było coś bardzo ważnego. Zawsze, kiedy ty czegoś potrzebujesz, to jest coś bardzo ważnego po tamtej stronie, no tak ważnego, że nie wiem, i po drugiego dnia też będzie coś ważnego i w ogóle, a trzeciego dnia znowu uwaga, żeby wróciła do mnie, nie? To są takie techniki właśnie, no empatii to tam nie ma, dostrzegania drugiego człowieka również tam nie ma. Tak jak mówiliśmy o etyce czy jakiejś moralności międzyludzkiej, no to wiesz, no nie idźmy dalej jakby w ten temat, nie? I dalej, co mówi pani doktor Ramani na ten temat, to właśnie takie osoby in, trochę inaczej czuć niż zwykłe narcyzy. One wszystko wiedzą najlepiej oczywiście. On jest najmądrzejszy, on wszystko o wszystkich wie najlepiej. Tam nie ma żadnej pokory. Oczywiście on tak gra tą pokorę. O, jaki on jest umęczony, ile to on nie przeszedł, ale tam nie ma szczerej pokory. Szczerego, dostrze- do, wiesz, żeby szczerze dostrzec jakiś swój błąd, próbować się poprawić, tam nie ma czegoś takiego. Obśmiewają każdy ruch innych osób i każdy wysiłek, chociaż sami nie podejmują tego wysiłku. No i właśnie wiesz, jak takiej osobie powiesz, że no słuchaj, no skoro ty jesteś taki mądry czy coś, to czemu ty tego nie robisz, nie? Skoro jesteś, z tego co słyszę, to jesteś ekspertem w tej dziedzinie, nie? No i jak takie coś powiesz takiemu narcyzowi ukrytemu, to on wpada w furię. Umniejszają innym ludziom, też nigdy nie przyznają się do błędów, bo kiedy zwrócisz uwagę na coś, to tam pojawia się Tam jest potężna argumentacja, taka logiczna. Tam jest non-stop budowanie tej argumentacji z poczuciem winy, oczywiście z umniejszaniem innym i ze zwracaniem non-stop uwagi tylko na siebie. Ukryty narcyz to chroniczny malkontent. Malkontent, czyli taka osoba, która cały czas widzi, widzi świat jako negatywny, jako trudny, że cały świat jest zwrócony przeciwko niemu. To przeciwko niemu jest cały świat zwrócony, nie? Nie przeciwko tobie, nieważne jakie ty przechodzisz, co w życiu przeszedłeś, czego doświadczyłeś, to jest, to jest nic, słuchaj. To, ty, to, to co ty przeszedłeś, nic. To jest właśnie tak. I właśnie krytycyzm, narzekanie, umniejszanie, frustracja. To są często właśnie takie osoby, które narzekają na politykę, które narzekają na religię, które narzekają na sport, na pracę, na system. No i wiesz, no to jest takie usprawiedliwienie generalnie, że jak, jak ten świat mnie traktuje, ale to cały czas jest mnie, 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 nie? No a ty tam się pojawiasz i mówisz, no słuchaj, ja dzisiaj miałem taki trudny dzień i w ogóle, no i nagle wiesz, oj sorry, ja muszę telefon, takie uciekanie od tej uwagi, nie? On po prostu, wiesz, takie, ta sama technika, czyli rzucanie okruszków, on, o, o, wiesz, on w ogóle ci nie daje tego, czego my chcemy w relacjach. To jest znowu takie pasożytnictwo w relacji, jakaś uwaga na ciebie, nie? Coś w tym stylu. Nie, anoreksja relacyjna, anoreksja uwagi i intymności również jest doświadczana od takich narcyzów ukrytych. Wszystko to samo, tylko na zewnątrz pojawiają się inaczej. I po prostu tam jest ta, ja to tak mówię trochę lakonicznie, tam jest bajera inna, nie? Że to już nie mówi, że nie lśni tym swoim wdziękiem typowego narcyza, tylko tym umniejszaniem, poczuciem winy, graniem ofiary. I to jest taka subtelna, manifu- taka subtelna manipulacja, nie? No i tam po prostu w tych tekścikach będzie ci, wiesz, umniejszał wszystko, co robisz, nie? Ja sam takiego czegoś doświadczyłem właśnie, głównie chyba od mężczyzn, od, od znajomych, od kolegów, coś właśnie takiego, że o, ty w, te, ty w tej wawuni, nie, coś tam, to, o, jakieś to. I tak umniejszanie wszystkiego, co, co ty robisz, że kurczę, no jak oni by to, oni by to się za to wzięli, to słuchaj, och, pff, ja to w ogóle źle to wszystko robię, nie? On jakby się wziął, to ja to robię nieprofesjonalnie, wiesz, i tak dalej. On jakby to zrobił, albo zobacz to, to by zrobił dopiero, nie? No i, i, i tak generalnie to wygląda. Oczywiście taka osoba miała gorszą historię zawsze od ciebie, nieważne co ty w życiu przeszedłeś, przeszedłeś, przeżyłeś, on to się nacierpiał w tym życiu, on to się umęczył, on to się narobił w tym życiu. Ty, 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 ty to nic nie zrobiłeś. Jakie ty? Tam nie ma ty w ogóle, nie? Nie ma empatii, nie ma dostrzegania drugiego człowieka.
No i właśnie to są właśnie takie skorupki jajek, na którym w ogóle nie wolno zwrócić żadnej uwagi, bo wpadają w furię. No i z reguły świat jest właśnie dla nich nie fair. Taki narcyz też nigdy cię nie doceni, no bo jak już rozmawialiśmy wcześniej o takich podstawowych cechach narcyza, to jest osoba, która nie może cię docenić, bo on sobie zbudował ten obraz siebie mentalny w głowie, w umyśle i on ma ten obraz. Jak on by ciebie, do, ta, tam jest non-stop konkurencja, on musi być lepszy od wszystkich w swojej, w tej chorej, w swojej chorej głowie, on musi być lepszy od wszystkich, dlatego on nie może docenić kogoś szczerze, bo no oczywiście wiesz, on tam te, te okruszki chleba będzie czasami rzucał, jak ty o, o, odczepisz się, nie? Jak zerwiesz te więzy z nim, no to okruszek chleba ci rzuci, nie? No ty, no, widzę, że no ja widzę, że ty pracujesz, ale tak naprawdę to on nie ma tego na myśli, on, to jest, to jest taka gra emocjonalna. Oni gdzieś tam na poziomach podświadomych wiedzą dokładnie, jak wyłudzić tą uwagę, jak tą energię od ciebie wyciągnąć, nie? Złożona argumentacja, to jest non-stop złożona argumentacja, on jest najmądrzejszy, przekona cię do wszystkiego, no już case sobie taki zbudował, ale ty cały czas czujesz, że coś jest nie tak, czemu cały czas jest wokół tej osoby, jakby cała historia mojego życia toczy się wokół tej osoby, nie? Coś w tym stylu. Cechy te same, czyli poniżanie wszystkich, to, co te osoby właśnie robią ze swoimi partnerami, z otoczeniem, to oni te odizolowują cię od całego świata. Tam jest po prostu tyle tych negatywnych emocji, że, że ty nie masz w ogóle, wiesz, nagle ten świat się tak zawęża ci po prostu. Przestajesz mieć znajomych, wychodzić gdzieś, rozmawiać z ludźmi, bo tam jest non-stop wieczny jakiś problem, jakiś e, to umęczenie, że tam jest ciężko, tam trzeba przyjść, ta uwaga, a jak nie zrobisz tego, to jest, jak wiesz, awantury, to jest manipulacja, to są znowu gierki tygodniowe, je, jeśli ty gdzieś tam z tego świata małego, tego narcyza wyjdziesz, nie? Odizolowuje cię od świata, wywołuje poczucie winy i subtelnie uraża gdzieś tam w podtekstach. To są szydercy i to jest ten termin passive-aggressive, czyli pasywno-agresywny. Czyli to nie jest osoba, która bezpośrednio skonfrontuje się z tobą i cię jakoś zaatakuje, nie? Tylko jak zrobisz coś źle, nie po jego myśli, to możesz liczyć się z tą manipulacją emocjonalną. A narcyzm ogólnie jest, nazy- a narcyzm to jest rodzaj agresji emocjonalnej. Tylko no, miejmy nadzieję, że ta świadomość jakby będzie się poszerzała i w ogóle jakby Standardy relacji zaczną być, że ludzie zaczną o tym mówić, o standardach relacji, jakie one są, jakie powi- może nie jakie powinny być, ale jak, jak je ulepszać, nie? Nie, nie chodzi o idealizowanie tych relacji, żeby było jakoś pięknie, idealnie, ale, yy, ale zwracanie uwagi na to, jak wyglądają relacje tych pasożytów relacji, tych narcyzów, jest ważne po to, że dlatego, że ludzie dobrzy, empatyczni, ludzie z potencjałem, to są właśnie główne jakby ofiary, raczej ofiary, to też jest brzydkie słowo, ale to jest główny target takich osób, główny cel. Ludzie właśnie z potencjałem, ludzie empatyczni, inteligentni i z dobrym sercem, to jest główny cel takich narcyzów, że oni właśnie, wiesz, pozyskują taką osobę w początkowej fazie relacji. Jest takie pojęcie znowu love bombing, czyli na początku relacji z takim narcyzem jest love bombing, czyli bombardowanie miłością. No na początku to uwielbia cię, interesuje się, o Boże, jakie ty masz fajne pasje, czym ty się nie interesujesz i ty naprawdę czujesz, że ale to jest takie zbieranie informacji o tobie, nie? A potem on szuka twoich słabości, no i później te słabości będzie twoje pielęgnować tygodniami, miesiącami, latami, a nawet całe życie, po to, żeby ściągać cię w dół, po to, żeby twoją uwagę i tą energię relacyjną od ciebie wyciągać. Podsumowując, covert narcissism, pojęcie sprzed dwudziestu, dwudziestu pięciu lat temu jakby stworzone na potrzeby pewnych definicji psychologicznych i to jest również osoba nieetyczna w relacjach, również pasożytnicza w relacjach, która czyni bardzo dużo destrukcji wokół siebie, też osoba uprzywilejowana, arogancka, taka roszczeniowa, bufonowata, tylko że ona nie jest bezpośrednia, ukryty taki, nie? I passive aggressive, czyli to nie jest osoba agresywna, która w twarz ci coś, ale tylko coś zrobisz, mówię, stąpniesz na tą skorupkę jajka i już możesz się liczyć z manipulacją, z agresją emocjonalną, toczącą się przez następny jakiś okres czasu, że po prostu będziesz dostawać łomot emocjonalny od takiej osoby, polegający znowu na umniejszaniu, poniżaniu, uszczypliwościach, wytykaniu błędów. No i oczywiście jeśli ty, każdy w relacji zdrowej potrzebuje trochę uwagi, nie? Generalnie dobrze, jak ona jest trochę na jednej osobie, trochę na drugiej, po połowie najlepiej, mniej więcej, nie? Że troszeczkę może ja powiem, co dzisiaj się u mnie wydarzyło, jak ja dzień przeszedłem, nie. Ten, ten narcyz, o, to jest, on ma najtrudniejsze życie na świecie i to są oczywiście osoby, które udają pokorę, udają, że oni, ale pokory oni nie mają. Pokora to jest umiejętność przyznawania się do błędów i uczenia się, rozwijania się, dostrzegania innych, ale tam dostrzegania innych nie ma. I Granie poczuciem winy. Wpędzają cię w poczucie winy generalnie. A jak, jak, i tam dominującą emocją jest żal. Żal do wszystkich, żal do ciebie. Ukryty narcyzm. Tak to wygląda, więc no to są znowu takie relacje. Wiesz co, no tak z doświadczenia ja my, wydaje mi się, że teraz bardziej mam z doświadczenia tych takich klasycznych narcyzów doświadczałem w mojej pamięci, ale te mechanizmy są jakby bardzo też znane, że cokolwiek ty masz jakąś potrzebę emocjonalną, nawet tej głębokiej porozmawiania. Nie, tam nie ma z kim. I to jest po prostu standard, że nie, jak ty masz potrzebę, ty chcesz czegoś, nie, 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 no wymówki, to wtedy są te wymówki, nie? Albo coś się nagle wydarzyło w, te, w tej chwili, a jak ty chcesz za dwie godziny, to też i generalnie twoja osoba tam jest nieważna, tam jest brak empatii. To się nazywa narcyzm, covert narcyzm, ukryty narcyzm, tacy chroniczni malkontenci, którzy po prostu tą mają bardzo złożoną argumentację. Oczywiście to są osoby jakby gdzieś tam podświadomie umiejące rozegrać sobie drugą osobę odpowiednio. A co to powoduje u innych osób? No, dużą destrukcję, degradację potencjału drugiej osoby, umniejszanie, poniżanie, uszczypliwości, cokolwiek nie zrobisz, docenienia, tam szczerego docenienia też nie uznasz, docenienie jest używane tylko manipulacyjnie i to jest właśnie ukryty narcyzm. Ten temat, wydaje mi się, że tego ukrytego narcyzmu, covert narcissism, jest nawet ważniejszy niż ten, ten klasycznego narcyza, dlatego że ja mam takie poczucie, że w tych ukrytych narcyzów jest dużo, dużo więcej, nie? Dużo, dużo więcej i oni tam umieją sobie świat zorganizować wokół siebie. Dobrze, tyle jako taki wstęp do tajnego, ukrytego narcyza, świadomość takich rzeczy, te tortury emocjonalne, które dobre osoby z empatią, z sercem, ci empaci przeżywają, to mam nadzieję, że to wszystko będzie pomocne. Dla mnie jest i dla osób, które te tematy widzę, że się uczą, że zgłębiają, to, to jest bardzo pomocne po to, żeby sobie w życiu tworzyć coraz zdrowsze i coraz szczęśliwsze, pełne, kwitnące, odżywcze relacje, na które i ty, i ja zasługujemy. Hej.